Witam wszystkich serdecznie na czytaniu letnim. Zobaczymy, co nowego te lato Wam przyniesie. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. <clears throat> Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. Mamy karty Słowa dla duszy do wyboru. Pierwszy obiekt brzmi: to jest dobry dzień, wszystko układa się idealnie, wypełniają mnie radość i wdzięczność. Drugi obiekt. Jestem wypełniona miłością, miłość mnie wspiera, przychodzi do mnie z łatwością i jest bezwarunkowa. Kocham życie. Trzeci obiekt. Obfitość wszelkiego dobra nieustannie płynie do mojego życia. I żeby nie przedłużać, jeżeli potrzebujecie, zapauzujcie sobie i przechodzimy do pierwszego obiektu. Witam jedyneczki, czyli to, to jest dobry dzień, wszystko układa się idealnie, wypełniają mnie radość i wdzięczność. Odkładamy sobie to na bok i przechodzimy do, do czytania, co nowego zaserwuje Wam lato. Zmiany. Duże, głębokie zmiany, transformacje, pożegnania, odchodzenia. Może być pożegnanie z pracą, może być zmiana w pracy, może być w ogóle zmiana pracy. Mhm. To będzie miało duże znaczenie właśnie z pracą, tak? Może postanowicie gdzieś, gdzieś indziej pójść do pracy, tak? Albo będą jakieś redukcje w waszej pracy. Bądź takie totalne zmiany, że to, co teraz robiliście, będziecie robili coś innego, tak? Przeniesienia gdzieś. Ale to wszystko jakby spowoduje, że będziecie zadowoleni, tak? Te zmiany, zmiany będą na lepsze. Może wiązać się z chęcią wyjazdu gdzieś za granicę na przykład, za pracą. Jeżeli macie jakąś rodzinę bądź przyjaciół tam, no to właśnie ktoś może wam, e, wam pomóc, tak? Z, ze znalezieniem tej pracy. Duże skupienie. Też transformacja. Mamy motyla, a motyl to jest symbol transformacji. Jakieś takie połączenie, impuls. Tak jakbym powiedziała, przebudzenie trochę.
No właśnie, przyjaciele, koledzy, tutaj może też nawet rodzina będą dla Was bardzo pomocni w tego lata. Będziecie dużo też spędzali czasu z nimi. Jakieś stoicie, macie w sobie dużą siłę, ale też stoicie przed dokonaniem wyboru. No jeżeli mieliście jakieś pytanie tutaj przechodząc na, na ten rozkład, no to odpowiedź brzmi tak. Dużo czasu spędzanego z przyjaciółmi. Takie po prostu szczęśliwe momenty, bardzo fajne, fajne momenty w życiu, zabawa. Czas towarzyski naprawdę bardzo, bardzo dobry. Może być jakaś wiadomość, która Was troszkę zszokuje, która będzie wywoływała zmiany w Waszym życiu, ale to jest właśnie jakby początek transformacji. Ja mam wrażenie, że to będzie ta wiadomość tutaj w tej runie Hagal. No i macie obfitość, moi drodzy, czyli to, co sobie zamanifestujesz, to, o czym będziesz myślał, to się będzie w Twoim życiu manifestowało. I sobie podopytamy troszkę. Okej. A więc tak, dla niektórych z Was właśnie będzie to dotyczyło pracy, to czytanie. Czyli jakby dojdziecie do wniosku, że nie zostaliście w odpowiedni sposób nagradzani za swoją pracę, czujecie się wykorzystywani i tutaj właśnie wyjdzie od Was taka myśl, aby to rzucić i aby gdzieś wyjechać. I to nawet może być wyjazd za granicę, wyjazd gdzieś do innego miasta, gdzieś dalej za pracą, tak? W ogóle totalnie zmienić swoje życie. W tym wszystkim będą Wam pomocni ludzie. To będą osoby z Waszego otoczenia, mogą być Wasi przyjaciele, koledzy, może być rodzina. Oni Wam w tym pomogą. Dużo ogólnie czasu będziecie spędzali latem na, na takim spotykaniu się ze znajomymi, na takich chwilach towarzyskich. Jest szansa na spełnienie swoich marzeń. Druga sytuacja natomiast dotyczy związków. Jeżeli jesteście w związku długotrwałym, może nawet małżeństwie i tutaj jakby albo była jakaś zdrada, tak, z czyjejś strony, albo czujecie, że to się już tak totalnie wypaliło i wszelkie próby naprawienia tego związku, no, stanęły na niczym, no to postanowicie jakby zakończyć tą relację. I tutaj jest nawet właśnie jakby zakończenie małżeństwa, czyli bym powiedziała rozwody. No i jakby ta energia będzie właśnie krążyła wokół tego. To gdzieś tak, nie wiem, połowa powiedzmy lata. I potem po drugiej połowie, kiedy już ta decyzja będzie taka mm, wiążąca, kiedy wystosujecie pismo do, do sądu na przykład, albo kiedy już zerwiecie z tym swoim długoletnim partnerem. Ja mówię tylko tam do tych związków, gdzie czujecie, że, że taka historia może mieć miejsce. Tak, ja nie mówię tam do Was, którzy macie bardzo dobre relacje w związku, tak? Nie dopasowujcie sobie tego na siłę. Ale taki przekaz tu wyszedł, że tam, gdzie po prostu już wszelkie próby naprawienia tej relacji nie dawały żadnych rezultatów, to jest pokazane, że Wy postanowicie zakończyć tą relację i po połowie lata jakby odetchniecie z ulgą, tak? Tutaj jest pokazane tworzenie nowego życia, zaczynanie czegoś od początku. To jest też jakby takie oczyszczanie się, na pewno będziecie dużo oczyszczać się z energii, z tych, z tych emocji, które jeszcze w Was będą. Ale to jest też albo jakiś wyjazd za granicę na urlop, na urlop, tak, z przyjaciółmi na przykład, z rodziną, gdzie będziecie mogli sobie się zdystansować do tej całej historii. Albo jest pokazane, że Wy postanowicie po prostu zmienić totalnie swoje życie, wyjechać gdzieś i zacząć od nowa, w innym mieście, może w innym państwie. No i tutaj będzie taka zabawa, cieszenie się chwilą, budowanie czegoś, yy, yy, czegoś takiego fajnego, tak? Bardzo dużo będzie kontaktów właśnie z przyjaciółmi, z innym człowiekiem, tak? Będziecie jakby wchodzili w te relacje towarzyskie po to, żeby, yy, no, żeby nie być samemu. Dużo rozmów, dużo spotkań, takie skoncentrowanie na sobie. Przechodzicie transformację, tutaj rozmyślacie, co macie zrobić, aby było dobre dla każdego. Jakiś impuls tutaj właśnie będzie miał miejsce, czyli coś zrozumiecie. Duża siła, no i jest właśnie ten wybór. Taki krótki przekaz pokazał się, ale tylko to widzę w sumie. Więc taki troszkę specyficzny, bo albo zakończycie jakąś relację, albo będzie coś z pracą. I to będzie powodowało zmianę w Waszym życiu, która z perspektywy czasu będzie dobra, tak? Jakby jak wrócicie do tej historii, to sobie zobaczycie, że bardzo dobrze się stało, że tak się stało. Także pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, pa! Witam osoby, które wybrały drugą opcję, czyli jestem wypełniona miłością, miłość mnie wspiera, przychodzi do mnie z łatwością i jest bezwarunkowa. Kocham życie. Już sobie patrzymy, co lato Wam przyniesie nowego.
Jakieś dokończenie spraw zaległych po to, aby móc tworzyć coś od nowa, tak? To jest też trochę burzenie starych struktur i budowanie na tym miejscu, na tych zgliszczach czegoś nowego, bardziej trwalszego, tak? Ogólnie dużo pracy. To mogą być też jakby dokończane projekty, coś, coś, co zostało w przeszłości rozpoczęte, z różnych przyczyn nie mogliście tego wykonać, to jakby lato daje Wam możliwość zrealiza- realizacji tego. Na przykład, nie wiem, zaczęliście jakiś remont i albo funduszy brakowało, albo czasu brakowało, to teraz latem będzie to dokończane. Zaczęliście jakiś projekt, zaczęliście pisać książkę, pisać bloga, prowadzić jakiś kanał gdzieś albo coś takiego. To tutaj jest to właśnie to wszystko, co było w przeszłości rozpoczęte, to teraz będziecie jakby kontynuować i dokończać. I przy tym wszystkim jest wsparcie sił wyższych, dobre połączenie z intuicją, z samym sobą. Taka wewnętrzna moc do tego, aby bronić swoich racji w razie konieczności. Jakieś zmiany do Was przychodzą. To też są podróże. Spędzanie czasu z przyjaciółmi, dobre, dobra komunikacja z innymi ludźmi, ogólnie przy, przychylni Wam ludzie. Jeżeli będziecie mieli na przykład jakieś do podpisania umowy, to tutaj ktoś przychylny, albo jeżeli będziecie musieli załatwić jakieś sprawy urzędowe, to jakiś przychylny urzędnik Wam ułatwi, usprawni to załatwienie. No i powolny rozwój, tak? Czyli tutaj coś, do czegoś wracacie, na czymś pracujecie, macie wsparcie sił wyższych, jesteście szczęśliwi, że możecie to robić, jakieś zmiany do Was przychodzą, energia rusza z miejsca, no i jest powolny rozwój tego, tak? Czyli jeżeli jakiś projekt tutaj robicie, to jest tutaj pokazane, że to będzie się powoli jakby do przodu rozwijało. Czystość, czyli taka mm, i suwerenność. Ym, czyli ja bym powiedziała, że latem będziecie mieli taką lekką duszę, tak? Bo będziecie robili to, czego tak naprawdę chcecie, w zgodzie z samym sobą.
Tu macie prowadzenie z góry, tak? Bo tutaj jest właśnie te um, najwyższe światło takie. I tu macie runę Algis. I, i taki spokój. No, piękna energia. Naprawdę piękna energia jest pokazana. O, raj, szczęście, zabawa. Jakaś sytuacja, która y, spowoduje transformację, przemianę w waszym życiu. I możliwość randkowania, a duża atrakcyjność, flirty. Już sobie dopytujemy. Ogólnie jakieś sprawy z przeszłości będą tutaj dokonywały się, będą się odzywały. Jeżeli macie coś niedokończonego, tak jak powiedziałam. Jeżeli jest to coś, co zawsze jakby odkładaliście na później, jeżeli są to jakieś trudne sprawy, to tu jest pokazane, że jakby cykl się odnowi, czyli znowu to wypłynie na górę, znowu to do Was wróci jak bumerang. I dopóki Wy tego nie przerobicie, to będzie tak cyklicznie do Was wracało, co jakiś czas, co kilka miesięcy, co kilka lat. I pamiętajcie, że im dłużej to będzie wracało, tym tak jak kula śnieżna będzie większe i trudniejsze do pokonania. Więc ja myślę, że lepiej jest wziąć się w garść i stawić czoła tym wyzwaniom, które będą miały miejsce właśnie latem, przerobić to i wtedy energia się jakby zmieni, tutaj zmieni się na lepsze, na łatwiejsze i będziecie mogli tworzyć coś od nowa, coś, co będzie takim projektem i inwestycją. Albo w siebie, albo w jakąś relację, albo w jakiś projekt, może inwestycje finansowe, tak? Więc tutaj trzeba jakby przerobić pewną lekcję, która do Was wraca co jakiś czas, która, której Wy się boicie. Może to są jakieś lęki nieprzepracowane i tu trzeba stawić im czoła. Może to jest jakaś relacja niezakończona. Może to jest pokłócenie się z kimś i tak jakby ta energia co jakiś czas do Was powraca i tu jest powiedziane, jeżeli się z kimś pokłóciliście albo ktoś z Was, no to wyciągnij pierwszy rękę, tak? Przebacz. I pamiętaj, że jeżeli kogoś nienawidzisz, jeżeli masz jakieś złości, frustracje w sobie, to tak naprawdę one krzywdzą ciebie, bo musisz to pielęgnować pamięć o tych złych chwilach w sobie, żeby jakby te złe energie znowu mm, pielęgnować, tak? Więc Nienawiść, złość to tak naprawdę niszczenie siebie samego. Warto jest nad tym popracować, warto jest popracować z arkuszem radykalnego wybaczania i, no i po prostu jakby zacząć życie od nowa lepiej. Zwłaszcza, że tutaj macie pokazaną czystość, tak? Jeżeli przerobicie te sprawy, które Was w jakiś sposób jeszcze wiążą z Waszą przeszłością, które nie pozwalają, abyście mogli rozwinąć skrzydeł, to kiedy to w końcu przerobicie, to będzie ta czystość taka, będziecie tacy po prostu lek, lekko się czuli, tak? Lekkość duszy, duża suwerenność też, czyli jesteście niezależni, to są wasze wybory, wy podejmujecie słuszne decyzje, bo to są wasze decyzje, wasze konsekwencje ich. I tutaj jest pokazane, że macie też prowadzenie z góry, czyli dobre połączenie z górą, dobre połączenie ze swoją intuicją, czyli wasze wybory będą podejmowane w zgodzie z samym sobą, co daje Wam wewnętrzny spokój i taką po prostu kontemplację i taką radość, tak? Taką lekkość duszy. Tutaj też jest pokazane, że e, mogą mieć miejsce jakieś na przykład zaręczyny i te zaręczyny raczej byłyby przyspieszone i byłyby spowodowane ciążą. Tak tu widzę. Moi drodzy, no taki krótki przekaz się pokazał, nic więcej tutaj nie dodam, bo nie widzę. E, Życzę Wam, żeby to lato upłynęło w spokoju, no i żebyście osiągnęli ten spokój, tą czystość, to połączenie ze swoją duszą. Do usłyszenia, pa! Witam wszystkie osoby, które wybrały opcję numer trzy, czyli obfitość wszelkiego dobra nieustannie płynie do mojego życia. I patrzymy sobie, co nowego czeka Was latem. Zmiany, mogą być przeprowadzki, um, może być też podpisanie jakiejś umowy. To też są zaręczyny, moi drodzy. Zaraz sobie dociągniemy.
Ok, ogólnie lato będzie serwowało Wam różnego rodzaju zmiany. Dużo zmian od losu. Możecie troszkę czuć się przeciążeni tego lata. Może za dużo braliście na swoje barki, tak? I stąd jest takie właśnie zmęczenie, znużenie, potrzeba odpoczynku. Tu jest pokazane, są w sumie dwie historie. Pierwsza jest historia taka, że niektórzy z Was, jeżeli jesteście w jakiejś już trwalszej relacji, mogą być nawet zaręczyny. Po prostu Wasza relacja wejdzie o poziom wyżej, albo wspólnie zamieszkacie, albo zaręczycie się, albo tutaj nawet jakieś, nie wiem, plany o ślubie, czy jakieś inne dalekosiężne plany w Waszej relacji. Dla singli jest pokazane, że jest szansa poznania kogoś, tak, tutaj, poznania kogoś, kto jest na ten czas Wam przeznaczony. No nie wiem, czy będziecie, czy będzie to miłość do końca życia, no bo to jest ciężko określić, ale na tą chwilę ta osoba będzie dla Was ważna i tak zwana opatrznościowa, tak? Czyli jest właśnie szansa na randkowanie, na spotkanie właśnie kogoś na swojej drodze i na budowanie swojego szczęścia z tą osobą. Co tutaj jeszcze jest pokazane? Jakieś podróże, gdzieś niedalekie podróże. To jest gdzieś, nie wiem, na przykład nad jezioro, spędzanie czasu z przyjaciółmi, z rodziną, z, z bliskimi osobami. Ogólnie dużo namiętności, dużo pracy też. Jesteście przemęczeni. Być może tutaj właśnie namawiają Was karty do tego, abyście zrzucili z siebie ten ciężar i tak dużo na siebie nie brali obowiązków różnego rodzaju, czy to w pracy, czy to też takich domowych obowiązków, albo, no nie wiem, może za dużo też otaczacie się ludźmi, którzy Was w jakiś sposób obciążają emocjonalnie swoimi sprawami, a nie, nie potraficie sobie z tym poradzić, tak? I tutaj karty namawiają Was, abyście odpoczęli, abyście wyjechali właśnie gdzieś nad jezioro, gdzieś, nie wiem, nad morze, no gdzieś, gdzie macie najbliżej, ale żeby to był taki po prostu wypoczynek gdzieś na łonie natury, gdzieś, gdzie czujecie się dobrze. Jeżeli na przykład wolicie spędzić czas w spa, no to jedźcie sobie na, do spa i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli bardziej jesteście <clears throat> osobami, które lubią chodzić po deptakach, no to pojedźcie sobie gdzieś do fajnego miasta, tam, gdzie czujecie się dobrze, gdzie będziecie mieli radość, tak? Co tu jeszcze jest pokazane? No jest pokazana praca, czyli tak jak powiedziałam, dużo pracy, ale też dużo namiętności w związku, w relacji. E, ogólnie jakby wchodzicie o poziom wyżej, tutaj też jest pokazane, że macie wsparcie sił wyższych, anioły, prowadzenie aniołów. Jest Tiwaz i macie kartę takich, takiego jakby podziwu, podziwiania, więc ja myślę, że tutaj będziecie w jakiś sposób podziwiani, będziecie w jakiś sposób mieli uznanie w czyichś oczach, tak? Możecie otrzymać jakąś pochwałę, może możecie otrzymać jakiś prezent od, od kogoś, albo po prostu ktoś zauważy Waszą przemianę, czy fizyczną, czy tutaj emocjonalną. Osiągacie spokój, tak? Czyli z takiego jakby przepracowania, za dużo bierzecie na siebie, Wy zaczniecie to zmieniać i, i tutaj więcej kontemplacji, więcej skupienia na sobie, co daje Wam taki wewnętrzny spokój i rozkwit, rozwój. Co tutaj jeszcze jest pokazane? Możecie dużo myśleć o swojej przeszłości, analizować ją, ale z drugiej strony jakby uczyć się na błędach, co będzie powodowało to, że wyciągając lekcje ze swojej przeszłości, będziecie mogli tworzyć przyszłość taką, jaką byście chcieli, tak, aby była. Jakby poprzez ten powrót do przeszłości, wspominanie, możecie mieć troszkę smutku, troszkę tęsknoty. I jest pokazane, że dużo randkowania, dużo takiej pasji, możecie spotykać nowych ludzi, zupełnie nowych ludzi. Tutaj ja bardziej bym powiedziała do singli to, a w związku dużo takie odnowienie pasji, takie podobanie się sobie, to znowu ta iskra między Wami będzie, tak? Także ogólnie ładne lato się tutaj szykuje, duże zmiany będą. Jeszcze sobie dopytamy trochę, zweryfikujemy to. Tak, tutaj jest pokazane, że możecie spotkać kogoś, um, kogoś nowego, kogoś, kto Was po prostu bardzo, bardzo będzie się podobał, zarówno fizycznie, jak i intelektualnie. Jeśli chodzi o tą podróż, to ona może być troszkę na przeszkodzie, może z różnych przyczyn nie dojść do skutku, tak jest tu pokazane. Jakby zablokowana energia, może Wy nie będziecie chcieli za bardzo, tak? Te zmiany też będziecie troszkę tym zmianom stawiali oporu, ale to jest pokazane, nie stawiaj oporu, bo one i tak się wydarzą. Bo jeżeli mamy runę Isa i Hagal, czyli jest pokazane, że są zmiany w Rajdo, Ty tutaj jesteś na nie, na te zmiany, ale one i tak się wydarzą. Jeżeli nie będziesz współpracował, to się tylko zmęczysz i jakby większe szkody tym spowodujesz, niż jeżeli popłyniesz w zgodzie z nurtem tych zmian, tak? Tak jest pokazane. Myśl pozytywnie.
Masz duże wsparcie w swoim otoczeniu, w swojej rodzinie, w osobach, które mają taką mądrość życiową. One wcale nie muszą być starsi od Ciebie. Po prostu mądrość życiową nabywa się, nabywa się nie tyle z wiekiem, ile z doświadczeniem. Czasami człowiek, który ma dwadzieścia parę lat, jest bardziej doświadczony przez życie niż jeden pięćdziesięciolatek, więc ja myślę, że tutaj jakby nie, nie, nie patrzcie na wiek, tylko bardziej na taką, to widać, to po prostu czuć od takiego człowieka, że ktoś ma taką mądrość życiową w sobie. Jest też pokazane, że być może będziecie chcieli, będziecie rozmyślali nad zmianą pracy, nad w ogóle wyjechaniem gdzieś, gdzieś, gdzieś dalej, może nawet gdzieś za granicę, jakieś prace sezonowe, dorobienie sobie w ten sposób. Tutaj ten Wasz rozwój, ta Wasza transformacja do góry jest jak najbardziej, będzie miała miejsce, bo macie runę Algiz, czyli wspierającą energię ku temu. Tiwaz też mówi o czymś takim, że być może w toku tych zmian, które będą miały miejsce latem, będziecie zmieniali swoje cele życiowe i tutaj to jest właśnie jakby słuszna droga ku temu. Może, może tutaj jakby czujecie się wykorzystywani na przykład w pracy, albo w związku, albo w relacji z kimś, albo po prostu czujecie, że za dużo braliście na siebie, że chcielibyście, chcieliście być perfekcjonistami i tak naprawdę nie mieliście czasu dla siebie, żeby zadbać o siebie. I stąd ta zmiana energii jest pokazana, że Twoim celem będzie na przykład więcej czasu poświęcać sobie, a nie brać tyle obowiązków na swoją głowę na przykład. Tak, może tutaj zaczniecie jakąś medytację, może zaczniecie pracę z ciałem i, i to będzie właśnie w dobry kierunek. No, single mogą poznać kogoś nowego, zupełnie nowego do, do związku, kogoś, kto Wam się będzie bardzo podobał intelektualnie i fizycznie. No i ogólnie macie wsparcie sił wyższych, macie prowadzenie z góry, dobra intuicja, więc jakby ją też wykorzystujcie. Taki przekaz dla Was, moje drogie trójeczki. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Pa!